Ready to go.
Tak, dzień dobry, ja nazywam się Michał Sieńkowski, a to są Kokietki.
Cześć, tu Kari.
I tu Paulina. Jest z nami?
Michał, bardzo mi miło.
Tak, Michała pewnie znacie z różnych internetowych miejsc i bardzo cieszymy się, że odwiedził nas.
Ja się również bardzo cieszę.
A to wszystko dlatego, że usłyszał o tej sławnej grze Słownik Slangu i tak naprawdę sam się do nas zgłosił.
Mhm.
A poza tym bardzo chciałem wystąpić na kanale Kokietek.
Jak pewnie się spodziewacie, zagramy w słownik slangu. Może wyjaśnisz, jakie są zasady.
Oczywiście. Zasady są bardzo proste. Nasz wodzirej będzie losował randomowe słowa z slangu miejskiego miejski.pl i naszym zadaniem jest odgadnięcie, co to słowo oznacza.
Oprócz tego musimy podać przykład zastosowania w zdaniu lub dialogu. Osoba, która będzie najbliżej prawdziwego znaczenia, zdobywa punkt.
A jest jakaś wygrana?
Tak, wygraną w dzisiejszym odcinku są te świeczki.
Tak.
Wow! Kaktusowe świeczki! Zawsze chciałem takie mieć! A pachną w ogóle czy nie?
Kaktusem.
Kaktusem.
W takim razie prosimy o pierwsze pytanie, o pierwsze słowo.
Pierwsze słowo to helup.
Przez CH?
Przez C czy przez samo?
To ja mówię, ale mam chelupę, ale nie wiem, czy ja to mogę powiedzieć na wizji, kiedy to mam.
Możesz powiedzieć, ale...
A masz helupę?
Teraz nie, ale czasami miewam.
Hmm.
Hell up, hell up. Dużo hellu. Dobra, to w takim razie zacznij, Michał.
Helup to według mnie bardzo zjarana osoba.
O kurczę, niemożliwe.
Mhm. Ale że zjarana jointem?
Na przykład.
Mhm.
Z naciskiem na jointem.
A przykład zastosowania?
No, nie znam takich osób, które tak mówią, ale słyszałem czasami, ale mam helupę na bani.
Na filmach.
A, okej.
A co druga osoba wtedy odpowiada?
Okej.
To zależy, nie, na przykład tak, albo no.
<laughs>
No nie, dużo się nie gada, no. Ale nie znam ogólnie.
Dobra. Znaczy, ja jestem trochę obok tego, bo według mnie hellup to jest taka śmiechawa, pecynowa, taka totalna śmiechawa.
Śmiechawa.
Przykład zastosowania: ha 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 ha.
Ale mam helupę.
Stary, ale masz hellup.
Ja pomyślałam sobie, że Helup to jest taki gość, który zawsze pojawia się niespodziewanie i że no totalnie nie wiesz, kiedy on się pojawi. I mam taki przykład zastosowania, że ktoś stoi przy bloku i ktoś mu robi tak bu, a ta druga osoba mówi: kurwa stary, nie widziałem cię, niezły z ciebie helup.
No,
<laughs> No dobra.
Helup. Potoczna nazwa osoby zażywającej heroinę. Helupa?
O, fuck.
Ludzie, serio? Helupa? Nie wiecie, co to jest helupa?
nie.
Nie.
To chyba dobrze o nas
No,
Właśnie.
świadczy.
no.
Ja nawet nie wiem, co to marihuanem jest. Ale generalnie powinienem dostać pół
Ziemniaki.
Wydaje mi się, że Michał, jako że trafił narkotyki i osobę, która właśnie jest helupem, wydaje mi się, że powinna dostać pół
punkta, ponieważ... Jeden punkt.
Pół punkta, no.
punkta.
No, jeden.
No dobra, no przyjmę.
Myślałeś, że na to pójdziemy?
No, trzeba dobrze negocjować, nie? Chciałem zacząć od dwóch, ale już mówię, dobra.
Dwa!
Koleżanka, która była przede mną, nie mogę powiedzieć imienia, bo nie wiem, czy będzie w odcinku przede mną, czy po mnie. Miała jeden, więc jeszcze mam pół do zdobycia.
Nie. Psujesz nasz film.
A.
Jest tutaj, proszę się wypowiedzieć. Mamy to na wizji.
Nagrywam to drugi raz, za pierwszym razem miałam 3 i pół!
To prawda.
Następne pytanie. Kołek.
Ale z ciebie...
A z ciebie kołek? Nie, myślę, że to nie jest aż takie proste.
No właśnie, też mi się tak wydaje, to tak moja babcia mówiła. Podejrzewam, że mojej babci już nie dotyczy ta gra. A może by jej dotyczyła, ale nie wiem, czy by zdobyła jakikolwiek punkt.
Ja myślę, że ona mogłaby bardzo dużo dostać.
Okej.
Ja mam taki sketch trochę, znaczy nie mam jakby wordingu jeszcze do tego.
I'm ready. Nie masz wordingu.
ASAP wording. Dobrze, to ja byłem pierwszy, to teraz proszę.
Dobra, w takim razie ja
Kokietko.
Kokietko.
zacznę. Według mnie kołek to jest taka osoba, którą można w coś wrobić, na przykład postawić ją, żeby wzięła kredyt dla ciebie, a ona jest jakby na tyle nieświadoma, że się zgadza, taka chorągiewka. I przykład zastosowania: stary, nie mam hajsu, a fura do spłacenia. To znajdź jakiegoś kołka i działamy.
A przykład takiej osoby, bo ja bym z chęcią takiego kołka poznał, jeżeli to prawda.
No nie wiem, no to musisz znaleźć kogo, wystarczy, żeby miał dowód.
Moi drodzy, oznaczajcie w komentarzach osoby, które według was są kołkami.
Zgłaszajcie się.
A czy on się specjalizuje w kredytach?
No na przykład, no, używasz go, namawiasz go do zrobienia czegoś, żeby uzyskać korzyść. I on jest taki mało rozgarnięty, więc się zgadza.
Mhm.
Kołek. Ale kołek.
Okej.
Proszę bardzo.
No ja też sobie pomyślałam, że to może być osoba, ale wydaje mi się, że to jest taka osoba, która ma bardzo późny zapłon i trochę nie ogarnia. I wyobraziłam sobie taką scenkę, że siedzi w pokoju bardzo dużo facetów i palą zielsko. I ktoś opowiada jakiś śmieszny żart i wszyscy tak ha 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 ha.
Ładnie zdania w ogóle zaczynacie. <laughs>
I ten kołek tak siedzi i później też ha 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 ha, tylko że mega opóźnionym zapłonem i ktoś do niego mówi, ale z ciebie kołek.
A. Dobra. Według mnie jest to bardzo drętwa osoba, czyli za każdym razem, powiedzmy, ktoś chce zrobić jakiś przypał, nawet najgłupsze przeskoczenie przez ogrodzenie, a on mówi, nie, ja nie wejdę, bo to mi policja załapie.
O nie.
Złapie, nie załapie. A przykład? Ha, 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 ale z ciebie kołek.
Kołek. Człowiek nie wykazujący się dużym intelektem. Tępy.
Czyli prawie drętwy.
Przykład zastosowania. Co za ciemne kołki.
To ja trochę byłam w tym.
Ale ja też.
Ale ja przykładem trafiłem, ale z ciebie kołek.
Ale ja też miałam, ale z ciebie kołek, to ty ode mnie ściągnąłeś.
No to prawda, no wiem, no dobra.
No nie wiem, to co robimy? Każdy po pół?
No po pół punkta chyba każdy.
No bo wszyscy trochę trafiliśmy w taką nieogarniętą osobę, nie?
Dobra. Dobra.
Może ty 0,25, a my po pół.
Dobra, to zawsze coś.
Dobra.
To zgoda.
Kolejne słowo. DXM.
Ale D w sensie litera D.
DXM.
Ja to skądś znam.
Ja też to skąd znam.
Ja też to skądś znam. Z jakiejś pewnie raperskiej piosenki.
A nie,
Wiem, że jest DMT.
Delta?
DMT.
No.
DXM.
DXM.
Brzmi jak narkotyk.
DXM. No dla mnie trochę też. Jakiś dioksan metanu.
Ale...
Metamfetamina.
Mhm. Tylko inaczej.
DXM. A jak to użyć?
DXM. Masz trochę DXM-u?
Nie, stary, wszystko już nie.
Nioch, nioch.
Dobra, mam.
Ja też mam.
Ja się nie postarałem.
Ale to jest mega randomowe.
Dobra, to zacznij.
Ja ze stresu napisałem cokolwiek.
Dobra, Paulina, zacznij.
Wydaje mi się, że DXM, bo skojarzyłam sobie z KMB.
Mhm.
I DXM to jest Darek, Xavier i Mateusz. Tak jak Kacper, Melchior i Baltazar.
No.
Dobre.
I wydaje mi się, że ktoś może pisać na swoich drzwiach KMB i ktoś do niego podchodzi stary, już się tak nie pisze. Teraz wszyscy piszą DXM.
W 2019 to jest DXM.
No, to prawda.
A, przepraszam.
No ja poszłam tym tropem, który wcześniej oznajmiłam, czyli że właśnie DXM to jest jakaś substancja narkotyzująca popularna wśród młodzieży i nie tylko. Na przykład <laughs> tak, dioksan metanu, ale nie sugerujcie się tym.
<laughs> Czyli wśród wszystkich. <laughs>
Przykład zastosowania i co, masz jakiś hajs? Ta, wziąłem trochę od starej na DXM.
DXM-kę.
Dobra,
Tak, żeby był dobrym melo.
to ja poleciałem bardziej prostolinijnie i napisałem tylko jakiś narkotyk, znak zapytania. A przykład ha ha ha, ej, masz jakiś DXM?
<laughs>
No nie wiedziałem nic totalnie, no.
No, to było ciężkie akurat.
No, mega ciężko.
Panie...
DXM.
Czyli miałeś rację.
Deksotromefetrofan, składnik leku na kaszel, na przykład Akodin. Powodujący halucynacje przy spożyciu w ilości znacznie przekraczającej dawki terapeutyczne.
O.
Przykład w zastosowaniu.
Mhm.
Jak tam wczorajszy wieczór? A spoko, tripowałem na DXM.
No, ty też masz taki narkotyk trochę.
Czyli masz cały jeden punkt.
Mam to.
Fajnie masz, no.
Zwłaszcza, że Akodin bardzo popularny wśród młodzieży i nie tylko.
Kiedyś.
Kiedyś, teraz to już chyba nie.
Tak, no bo kiedyś było łatwiej do...
Kari po pół punkcie, Michał po pół punkcie.
Ja pół punkta? Przecież ja zgadłam.
Przecież Kari trafiła.
No.
To jeden.
Substancja narkotyzująca popularna wśród młodzieży i nie tylko.
Ja jeżeli mogę się wtrącić, to uważam, że tu jeden, a ja pół.
To typu? Dobra, ale koniu byłaś mega blisko.
No. Kiedy, no, przed chwilą byłam na szczycie, a teraz co?
No to nie.
Znowu klatki moczem.
Życie to, tak, życie to sinusoida.
Znam coś na ten temat.
Jest.
Następne słowo to też.
Przez trzy?
T-E-S-H. Też.
T, E, S, H.
T, E, S, H.
Kurwa, nie wiem, co to w ogóle znaczy.
Ja nie wiem, może dzieci teraz mówią, ja też.
Polskich znaków nie potrafią stawiać.
No, nie potrafią.
A może to skrót od czegoś? T, E, turbina elektryczna.
Totalnie ekstremalny super high.
No, no, no.
Hajs.
Ja mam.
No takie niewygodne słowo też. Właściwie też. Brałeś też?
You know what people say.
Gdzie jest też? Dobra, nie. Nie tam.
Okej, ja mogę zacząć.
Dawaj.
Według mnie też to jest słowo też wśród Pokemonów z 2004 roku w opisach na Gadu Gadu. I przykład zastosowania: lowciam cię, ja ciebie też. Też.
Ale duża, mała, wielka, mała, wielka,
Tak,
Czyli to, co powie...
mała.
trawiaste pismo, duże, mała, duże, tak, opis na Gadu Gadu.
Jak się okaże, że to jest prawda.
To padniesz.
Bo tak, bo ja to pierwsze, co mi przyszło do głowy, to to, a napisałem...
No ja, ale to za proste jest.
Mi też, ale dlatego poszłam tym tropem.
Ale... No właśnie, czasami warto pomyśleć tak prosto. Co?
Ja pomyślałam sobie, że też to jest takie stwierdzenie używane na t-shirt.
Mhm. Aha.
O co zakładasz? A, spodnie i też.
Rodzaj jakiejś pojebanej osoby. Nie wiem jeszcze jaki rodzaj.
<laughs> Rodzaj.
A przykład, Jezu, jaki ten typ to jakiś też. Też.
<laughs> Też.
Prosimy o definicję słowa też.
Tylko błagam, nie mów, że Kari miała rację. Że to było tak proste.
Też równa się też.
No nie, ale weź jakieś takie...
Używane przez dzieci neolog sweet laleczki. Przykład w zastosowaniu. Kocham cię, ja ciebie też.
O, no tak, a ja zrobiłam lowciam. Kurwa, ale mam punkt! Mam taki punkt, że jeszcze nikt nie miał takiego punktu.
Ja mam zero jak coś.
A czy mogłabyś...
Tutaj chyba nie mam co negocjować.
No nie, byłeś daleko.
Właśnie to było Dzieci Neostrady, co wtedy był Crazy Frog popularny, pamiętacie?
No kurwa.
Albo się jeszcze pisało zamiast literek cyferki.
No.
To były krej-krej czasy.
No, graj, graj.
Pisało się jeszcze z dużej, małej, dużej.
I pamiętam, że jeszcze to były czasy, kiedy na gadu gadu, jak było, robiło się tak, że na przykład ten, kto miał zrobić, to się robiło strzałkę w dół, taką, się rysowało ze znaków na klawiaturze i się pisało na przykład ten na dole to głupek.
Mhm. Tak, pisało się.
I jakby nigdy nie było wiadomo, kto będzie montował.
Ja to bardziej uwielbiałem te wszystkie opisy takie miłosne, albo jakieś co tam jest
No, one były
Tak,
pisane.
takie smutne.
kiedy spojrzysz w okno, widzisz ten deszcz.
O nie, zmienił opis na gadu gadu.
Tak.
Tak, albo...
Albo siedzi na niewidocznym.
Liście spadają. Tak jak moje serce.
To było piękne. A ja myślicie, że jest już pokolenie, które tego nie pamięta?
No, totalnie.
Nie, nie, wydaje mi się, że nie ma.
Jak jest pokolenie, które nie zna Michała Wiśniewskiego?
Nie ma.
Nie ma takiego pokolenia.
No, okazało się, że jednak jest.
Koniec.
Okej.
Kolejne słowo. Służeźnia.
<laughs> Kurwa, no. Nic to nie znaczy.
Służeźnia to jest jedno słowo?
Służeźnia.
Kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę. Co to może znaczyć?
No to może być coś ze służącym.
Jest rzeźnią.
Służeźnia i rzeźnia. No właśnie, rzeźnia to mordownia.
Mhm.
A przez jaki rzet?
Służeźnia.
Mhm.
Dobra, mi się wydaje, że ja wiem, co to znaczy.
Właśnie, to jest dobre pytanie.
No bo to może trochę podpowiadać, jaki to by było rzet.
Może ja z błędem napisałem.
Nie wiem.
Rzecz z kropką.
Dobra, ja chyba wiem. Pen drop.
Dobra.
Czemu takie trudne na koniec?
Kurwa.
To jeszcze nie koniec chyba.
Służeźnia.
Czekaj.
Mam.
Proszę, Kari, o odpowiedź.
Według mnie służeźnia to jest Służew nad Dolinką.
<laughs> Mam to samo!
I nauczyło mnie tego doświadczenie.
<laughs> No właśnie nie.
I wydaje przykład zastosowania cze.
Ej, ja lubię Służew nad Dolinką.
Skąd klikasz? Służeźnia. Z.
A to ja pomyślałem, jeśli mogę, że to jest jakieś miejsce opieki.
Dawaj.
No bo dla niektórych, no bo zobaczcie, jeżeli ktoś idzie na przykład do domu opieki, w którym mu tam jakby pomagają, no to służą mu tam pomocą, ale z racji tego, że ktoś tam nie chce być, to dla niego może to być psychiczna rzeźnia.
Nie brzmi. Nie brzmi. Żeby się nim opiekowali. Ja pierdolę, ale to jest...
Ale rozkminiłeś to tak na maksa.
Boli mnie głowa chyba.
No mnie całe życie boli głowę, jak ja tak całe życie.
Świat wiruje.
No a przykład?
No.
Ty, a znaczy, hahaha, ty słyszałeś, że Kaśka poszła, nie mogę się rozczytać, do służeźni? Trafiła do służeźni? No nie wiem, co napisałem.
No.
A co odpowiada ta druga osoba?
Tak.
Serio?
Dobrze, w takim razie, droga Paulina.
A mi się wydaje, że też właśnie Służenia to jest Służew nad Dolinką i to jest dzielnica Warszawy, jakby ktoś nie wiedział. I leży nad Dolinką.
Jakby ktoś nie wiedział.
Jaką? Jaką dolinką?
<laughs> Służewiecką.
Służewiecką!
I mam taki przykład zastosowania. Ej stary, skąd jesteś? A weź Służeźnia. O fuck.
Nie gadaj.
Nie gadaj.
Okej.
Okej, poprosimy o definicję tego słowa.
Służeźnia. Jedna z osiedli warszawskiej dzielnicy Mokotów.
God damn it!
Służeźnia to inaczej Służew, Służew. Skrótem może być nawet SEŁZ.
SOŻ, ale nie, SND się mówi.
Ja mam SND!
SND, Służew nad
Uwaga,
Służew nad Dolinką.
Dolinką.
przykład w zastosowaniu. Ty patrz, jakie zarąbiste osiedle. Co ty nie wiesz? Znak zapytania. To przecież jest Służeźnia.
A ja tam mieszkam w okolicy i nawet nie wiem, no.
No więc ja i Paulina po punkcie.
No widzisz, nawet nie wiesz, gdzie mieszkasz.
Czyli ty masz 2 punkty.
Ja mam teraz już 3,5.
Ja pierdolę.
O!
Ale wyjebałam.
A ty ile masz?
Ja mam mało.
Półtora. A ty masz 1,25, a tak dobrze mu szło.
To! Nie!
Oni mają sobie świeczki, ja mam kotka, ta rozgrywka była naprawdę wyjątkowa. Nauczyliśmy się kolejnych słów ze słownika slangu, więc teraz pewnie będziemy ich używać.
Także pozdrawiamy serdecznie.
Tak, subskrybujcie, lajkujcie.
Michał Sieńkowski i kokietki.
Tak, pa!
Tak, pa!
Pa!